Cześć Wam. Dzisiaj jesteśmy na cmentarzu komunalnym w Legnicy. Tak sobie chodzę, spaceruję, trochę robię rekonesans. Zobaczcie, okazuje się, że najbardziej znamienici ludzie na cmentarzu komunalnym byli chowani pod murami tego cmentarza. Cmentarz pochodzi z 1822 roku. Wytyczono jego działkę w 1821, natomiast w 1822 został poświęcony. Jeszcze raz mówię, najbardziej znamienici ludzie byli chowani pod murem cmentarnym. To dziwne, nie? A tutaj budynek krematorium, który ma niezwykle mroczną historię. W 1925 roku zostaje na cmentarzu wybudowane krematorium. Krematorium, które cieszy się dosyć dużą popularnością. Bardzo chętnie korzystały z kremacji ewangelicy. Krematorium zostało wyposażone w piece firmy, która okryła się hańbą i ludobójstwem. Firma Topf & Sohne wsławiła się tym, że produkowała również piece dla obozów koncentracyjnych, dla Auschwitz, Auschwitz-Birkenau, Mauthausen-Gusen, Gross-Rosen i wiele innych. Ta firma na początku, w 1878 roku, zaczęła swoją produkcję od robienia pieców dla browarów. I właściwie to im wystarczało. Dopiero w późniejszym okresie zaczęli produkować piece krematoryjne.
Podczas II wojny światowej w tym krematorium spalono 3611 ciał ofiar obozów Gross-Rosen. Tak, tymi kominami w górę szły prochy pomordowanych w obozach Gross-Rosen. Spalane w piecach firmy Topf & Sohne. Krematorium jest bezpośrednio połączone z kostnicą, a kostnica z kolei jest połączona z kaplicą, bardzo uroczą. Wejście do krematorium. Bezimienny grobowiec. Familie Scheider.
Zaraz koło tych pomników, które zostały w ramach dekomunizacji zabrane z Legnicy, z miejsc, że tak powiem, bezpośrednio dostępnych, zostały przeniesione tutaj w okolice cmentarza wojennego. A tutaj mamy groby. Groby żołnierzy, radzieckich, którzy polegli w czasie II wojny światowej. Wszystkie tak samo wyglądają.
Pokazałem Wam tylko dwa przykładowe. W większości przypadków jest to data 45 rok, czyli koniec wojny. Na legnickim cmentarzu spoczywa dosyć znana osobowość. Zapewne ją znacie z filmu Mała Moskwa. Lidia Nowikowoj Siergiewna, 1932-1965 rok. Ona była żoną lotnika radzieckiego, natomiast zakochała się w polskim oficerze. Sprawa się wydała i postanowiono odesłać ją do Związku Radzieckiego. Ta w akcie desperacji popełniła samobójstwo, ale to jest wersja oficjalna. Ja myślę, że Rosjanie jej po prostu pomogli odejść z tego świata. Zresztą jestem tutaj z taką przesympatyczną panią, która też twierdzi, że taka właśnie była wersja i wielu tutaj innych mieszkańców Legnicy twierdzi, że to nie była śmierć naturalna. Dobra ludzie, to by było tyle, jeśli chodzi o cmentarz. O cmentarz, który jest naprzeciwko nas, czyli cmentarz komunalny, którego częścią jest też cmentarz wojenny, jak sami wiecie chyba. Ja stoję na jakiejś ulicy kosmicznej i pora do domu. Trzymajcie się. Cześć.